O, i pięknie. Dzisiaj wjechało do nas takie Audi, nawet na lawecie, bez kół, samochód odpalający. Dawno nie robiliśmy przeglądu placu, pokażę Wam dzisiaj, co nowego do nas wjechało. Mamy tutaj taki kontenerek, może chciałby ktoś sobie zrobić jakiś kurniczek, albo coś na gołębnik, albo może chciał na rowery taka mała komóreczka. Co tu do nas wjechało? Mamy żuka, tak jak mieliśmy. Tutaj mamy pozostałości po Lagunie Trójce, ale może komuś coś jeszcze potrzeba. Jakieś siedzenia, coś ze środka jest. Dawno nie chodziliśmy, więc przejdźmy się po placu. Tutaj renóweczka. Audi. Też fajne, bardzo popularne auto wśród młodzieży. Dużo tuningu, może komuś coś potrzeba. Wyszedł. O. Kierownica bardzo ładna. Trójna, ramienna, rzadko się trafiają te. Tu mamy o, podobne auto. Golfika czwóreczkę. Tutaj rarytas na autokasacji Toyota T25 w kombi. Też poszukiwane części. Akurat tutaj. O, tu mamy takie auto. Chciałem Wam pokazać wszystkim. Bardzo mało jest aut. Tata. Może ktoś szuka takich części, więc w Piotrostalu na pewno znajdzie, bo mamy całe. Dalej. Tutaj to już stały te auta. Podobne. Toyota Avensis Verso. Też rzadki model, może komuś coś potrzeba, zapraszamy do nas. Drugie Audi. Mercedesik, Doblo, Mercedes. Dwie Vectry. Jedna miała być wtedy dla Zbysia, ale dobrze nam się sprzedała. Tu mamy drugą. Tu cała rodzina Smartów. Może ktoś coś szuka do takiego Smartu. Zapraszamy do nas. O, tu mamy fajny rarytas, też chciałem pokazać jeszcze wszystkim.
Piękna Honda. Bardzo ładne kółka ma ta Honda. Terenóweczka.
Dawaj do góry, dawaj, dawaj. Dawaj do góry jeszcze, wyżej!
Stop! Stop!
Do góry!
Stop! Co wy robicie?
Składamy kobyłki, bo most będzie się wyciągany.
Ale co ty robicie tutaj?
Podnosimy teraz widlaczkiem do góry most, żeby koła można było odciąć.
Jakie koła?
Tutaj to jest
Palnikiem trzeba obciąć się.
8. Śrubki też trzeba odciąć, żeby zahaczyć.
To Ghost, może ustalcie, czy wam są potrzebne kółka, czy resory? Co wam potrzebne?
I resory, i kółka są potrzebne, tego nie podnieść.
Wszystko jest potrzebne. Widzicie, w Piotro-Stalu można też kupić i nawet resory do Jelcza i koła do Jelcza, więc zapraszamy do Piotro-Stalu, do Tłuszcza, Zaściankowa 1.
Dawaj do góry jeszcze.
Zbychu, to róbcie tą robotę, jak będzie wam mało, to dajcie znać.
Tak. Dobra.
Dobra, też
Dobra. O, podnieś jeszcze trochę, wyżej, jeszcze wyżej.